Cześć, witaj na kanale Ślubna TV. Dziś zaczniemy od małej zagadki. Ich rola nie ogranicza się jedynie do podpisu w odpowiedniej rubryce. Są to osoby, którym ufamy oraz z którymi tworzymy, organizujemy, a także koordynujemy ten wyjątkowy dzień, jakim jest ślub i wesele. Wiecie, o kim mowa? Wszystko wyjaśni się już za chwilę. Na pewno udało Ci się zgadnąć. Mowa oczywiście o świadkach. Świadkowie to tuż obok młodej pary jedni z najważniejszych gości. No właśnie, kto może zostać takim świadkiem? Świadkowie, bo jest ich dwóch, mogą być tak naprawdę dowolnej płci. Może być to kobieta i mężczyzna, tak jak to zazwyczaj się odbywa. Natomiast nie ma żadnej reguły, która zakazywałaby, aby świadkami nie mogło być dwie kobiety lub dwóch mężczyzn. Tak naprawdę, jeśli chodzi o ślub cywilny, to mamy jeszcze tylko jeden wymóg, no może dwa. Pierwsze to jest to, aby świadkowie mieli ukończony 18 rok życia. Jeśli chodzi o tą drugą kwestię, no to jest jakby ona oczywista, taka osoba musi legitymować się dowodem osobistym. I tak naprawdę w przypadku ślubu cywilnego w urzędzie lub w plenerze te wymogi się kończą. Jeśli natomiast chodzi o ślub kościelny lub konkordatowy, tutaj mamy tylko jeden dodatkowy wymóg, którym jest fakt, żeby osoby, które będą dla nas świadkami, miały bierzmowanie. I tak naprawdę to są wszystkie wymogi, które muszą spełnić nasi świadkowie. No właśnie, to były tylko wymagania urzędowe. A co z naszymi wymaganiami, z wymaganiami młodej pary? No właśnie, kogo powinniśmy wybrać na takiego świadka, świadkową? Nie jest powiedziane, że musi być to siostra, że musi być to brat czy kuzynka. To tak naprawdę może być również wasz przyjaciel, przyjaciółka. Najważniejsze, abyście w tym dniu otoczyli się osobami wam przede wszystkim zaufanymi i takimi, z którymi jednak czujecie, że macie jakąś taką więź. Oczywiście no to byłaby idealne rozwiązanie, ale nie jest powiedziane, że nie macie większej więzi z przyjaciółką aniżeli siostrą. Także tutaj nie ma dobrych i złych odpowiedzi. Ważne, abyście postąpili w zgodzie z własnym sumieniem i żebyście wiedzieli, że to jest właściwa osoba na odpowiednim miejscu. No właśnie, ale jakimi cechami jeszcze powinien się charakteryzować taki świadek, świadkowa? No według mnie przede wszystkim powinien być zaradny i odpowiedzialny. W przypadku pojawienia się jakiegoś kryzysu powinien, co prawda, na spokojnie, ale stanowczo tutaj postarać się sprostać napotkanemu przeciwieństwu i po prostu <laughs> ten kryzys zażegnać. No, dobry świadek nie może oczywiście obejść się również bez takiej cechy jak towarzyskość czy otwartość.
Jakby nie patrząc, to właśnie oni tuż obok młodej pary zabawiają gości, starają się sprawić, by ten wieczór był dla nich, ten cały dzień był dla nich komfortowy. Ale ja myślę, że również tutaj bardzo ważną cechą jest cierpliwość. To ślub jest bardzo stresującym wydarzeniem. Wiadomo, że nasze reakcje mogą być troszeczkę inne, inaczej reaguje też rodzina. Poza tym właśnie poznajemy te dwie wielkie rodziny ze sobą, także te reakcje mogą być najróżniejsze. Także uważam, że też bardzo ważną cechą u świadków jest właśnie ta wspomniana cierpliwość. Kolejna kwestia to to, za co są odpowiedzialni świadkowie. No tak naprawdę za wszystko. Za wszystko, o co ich poprosicie. Możecie wykorzystać ich pomocy już na etapie przygotowań, <clears throat> od choćby pomoc w wyborze sali, sukni ślubnej, podwykonawców. Może potrzebujecie, żeby z Wami gdzieś pojechali, wybrali, obejrzeli zaproszenia, na przykład odwiedzili targi ślubne. Od tego oni właśnie są. No, potem mamy jeszcze to wydarzenie, które jest bezpośrednio przed ślubem, czyli wieczór kawalerski i panieński. To właśnie oni odpowiadają za jego organizację, oni zapraszają wyznaczonych przez Was gości, no i decydują o tym, jak spędzicie ten wyjątkowy ostatni dzień jeszcze jako panna i kawaler. No i nie zapominajmy również o tym wielkim dniu, jakim jest ślub i wesele. No <clears throat> tutaj tak naprawdę ich rola zaczyna się już od rana, od pomocy w trakcie przygotowań. Możecie przygotować odpowiedni harmonogram, w którym będą mieli tak naprawdę troszeczkę wyznaczone te zadania w odpowiednich godzinach, na co powinni zwrócić uwagę. Taki harmonogram pisany kilka dni wcześniej naprawdę potrafi uratować <laughs> życie, oczywiście w cudzysłowie. Natomiast no właśnie, w tym dniu oni też naprawdę, tak wspomniana na samym początku filmu, ich rola nie ogranicza się tylko do podpisu w tej jednej rubryce. Oni tak naprawdę pomagają gościom, aby czuli się swobodnie, podpisują dokument, odbierają prezenty, pomagają odbierać prezenty od waszych przybyłych gości. Jeśli nie macie koordynatora, to tak naprawdę oni tutaj też kontrolują poniekąd pracę kelnerów, to aby alkohol był na stołach, aby był on odpowiednio schłodzony, aby zespół trzymał się ram czasowych, w których powinien grać, aby tak naprawdę fotograf nagle gdzieś nie zniknął na 2 godziny zamiast robić zdjęcia. Także świadkowie są naprawdę bardzo, bardzo ważni i ich rola nie kończy się tylko na tym wspomnianym podpisie.
Ostatni element to fakt, kiedy powinniśmy wybrać naszych świadków. Przygotowując się do nagrania dzisiejszego, przeglądałam różne fora, strony internetowe, media społecznościowe i starałam się troszeczkę znaleźć jakąś zależność. Niektórzy mówili, że jest to miesiąc wcześniej, niektórzy 6 miesięcy, inni, że rok. Także może po prostu powiem, jakie jest moje zdanie. Ja osobiście uważam, że świadków powinniśmy wybrać po prostu jak najwcześniej. Pamiętajcie, że każdy dzień, tydzień, miesiąc przed datą ślubu, w której wybierzecie po prostu swoich świadków, to jest dodatkowy moment, w którym będą mogli Wam po prostu pomóc. Oczywiście nie jest powiedziane, że tutaj jeśli nie wybierzecie brata, siostry, przyjaciółki na świadka, nie wiem, 2 lata przed ślubem, to oni nie będą Wam pomagać. Absolutnie nie o to chodzi. Po prostu uważam, że zostanie świadkiem, świadkową to jest bardzo wyjątkowa rola. Pomyślcie, nawet to, co dzisiaj mówiłam, jeśli ktoś poprosił Was, abyście zostali jego świadkiem, świadkową, to znaczy, że mają do Was olbrzymie zaufanie, wiedzą, że jesteście osobami odpowiedzialnymi, towarzyskimi, otwartymi, pomocnymi. Naprawdę tych cech można wymieniać mnóstwo. I że jesteście po prostu dla nich wyjątkowi i że naprawdę młoda para Wam ufa. W związku z czym tutaj tak naprawdę, no naprawdę ta rola jest fantastyczna. Także tutaj nie ma dobrej odpowiedzi, kiedy powinniśmy wybrać naszych świadków. Po prostu powinniście to zrobić, kiedy będziecie już gotowi, kiedy wspólnie ustalicie, kto tym świadkiem, świadkową, świadkami, kto powinien zostać. I tak naprawdę myślę, że naprawdę nie warto zwlekać z tą decyzją, ponieważ ten okres przygotowań również jest bardzo wyjątkowy i jeśli tylko otoczycie się wspaniałymi ludźmi, no to będzie naprawdę, to jest recepta na idealny, wymarzony, wielki dzień. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Ci się spodobał, a jeśli tak było, koniecznie zostaw łapkę w górę i napiszcie mi koniecznie w komentarzu, w jaki sposób wybraliście swoich świadków, czym się kierowaliście, no i czy właśnie, czy była to jednak brat, siostra, przyjaciel, a może ktoś zupełnie inny. Nie zapomnijcie też zasubskrybować kanału, aby nie ominęły Was kolejne filmy i widzimy się w kolejny poniedziałek.